Nie finalistka, jak to się mówi, jak ktoś kończy już szkołę? O, absolwentka Agata Łomińska w utworach Aladyn i Herkules. I Dawid Puchała. Nie powiedziałem tego wcześniej? No to teraz mówię. Dawid Puchała i Agata Łomińska.
Chcę pokazać ci świat jaśniejący jak klejnot. Ty, księżniczko, na pewno słuchasz serca pierwszy raz. Otwórz oczy i patrz, oto cud nad cudami, latającym dywanem polecimy pośród gwiazd.
To nowy świat i widok, że brakuje tchu. Nikt nam nie powie stać, nie każe spać, nie wmówi, że to bajki.
To nowy świat, zasłona z oczu spada mi i gdy spoglądam w dal, to pewność mam, że
Nowy świat odkrywasz dla mnie ty.
Nowy świat odkrywasz dla mnie ty.
Nie wystarczy mi słów, by opisać zachwyty, fantastyczne orbity, nieskończone morze gwiazd. To nowy świat, zagadek znowu
Z każdą chwilą jest lepiej.
A ten wysoki lot niech sprawi to, że wszystko wokół zmieni się.
To nowy świat,
Wiatrem albo pod wiatr.
a w nim horyzont.
To nie koniec uniesień, wzywa z daleka nas. Nie mamy czas, cały świat poznawać z tobą chcę.
To nowy świat,
To nowy świat,
wspaniały świat,
wspaniały świat.
Poznajmy go. I ty,
Drobna techniczna uwaga, to będzie chórek. Jeszcze raz brawa dla Dawida Puchały, moi drodzy. Dawid, pokaż się. Dawid. Jest. Ciekawe, czy się bawiłeś w chowanego, jak byłeś mniejszy. Gratuluję. No i co teraz? Zapraszamy na występ koleżanki i tych pięknych pań w bieli.
Ofiary złóżcie z głupiej kozy, co sama sobie winna jest. Myślałam, jak on się ułoży, lecz między mity to muszę włożyć.
Kogo chcesz czarować, skoro serce masz na wierzchu, już straciłaś głowę? Dostrzegamy to, nie wstydź się, to piękne, poczuć nagle miętę i mieć w głowie wzrok.
Co to, to nie ani słowa, a sio.
Co z tego każdy się dowie, o, o.
Nie powiem, że pokochałam go. To jakiś banał lat przybywa, a serce coraz głupsze. Mój rozum krzyczy, weź się w karby, lecz serce głuche, gdy się uprze.
Uczuć nie potrafisz wyznać, nas tym nie nabierzesz. Co dopiero zaczniesz On cię zauroczył, kochasz żądą go i już.
Co to, to nie ani słowa, a sio.
Ty wiesz, on też
kocha cię, kochasz go. Na pewno nie powiem, że kocham go. Co to, to nie ani słowa, a sio. Pokochałam
już dosyć Że kochasz go.
Cichutko więc powiem, że kocham
Agata Łomińska z Stowarzyszeniem Młodych Dziewcząt Bez Butów. Dobra, dziękuję bardzo. Brawa jeszcze raz.